Cześć, cześć. A co tam słychać ogólnie przy oczku wodnym? Miskanty wybujały już bardzo ładnie. Nie mierzyłem ich, ale mają już grubo ponad dwa, dwa i pół metra. Miskant olbrzymi. Roślinność w oczku też pięknie rośnie. Nie wiem, co to jest, jakaś samosiejka. Naprawdę nie znam nazwy tej rośliny. Takie ma drobne, fioletowe kwiatuszki. Na pewno jakiś chwaścior, ale nie usuwam, bo korzenie ma w wodzie i na pewno też pobiera składniki z wody, oczyszczając ją. Jak widzicie, poprzeplatane wszystko. Kos-, kosa, kosaćce, papirusy, nawet w papirusach się wy-, wysiały yy, te, te szczawie. Papiruski się budzą. Pałki wodne. Młozga trzcinowata kwitnie, zaraz tam dojdziemy. Że tutaj pokażę, jeszcze tylko jeden rącznik wyszedł. Też objedzony przez ślimaki. Arundo donax, variegata, lasecznica. Dwie kolokazje, leukokazje Thailand Giant. Szczaw lancetowaty. Kolokazje eskulenty dopiero wychodzą. Sadziłem same bulwy. Nowy gość w ogrodzie, Xanthosoma Lime Zinger, Musa Basio.
Musa mani. Zielistka. Xanthosoma sagittifolium. Kufliczek. Cytryna skierniewicka. Bardzo ładnie pachnie kwiat. Coś jak konwalie. O, szaleją karpie. Tutaj biedny, biedny Musa A E A E już zaczął wyrastać i e, zostawiłem go w foliaku. Zapomniałem ot- otworzyć, a musiałem wyjechać. Go przyparzyło, ale żyje. Kanna Stuttgart też po opierniczana przez ślimole. Masakra z tymi ślimakami. Tutaj jest kolokazja Jenningsi, ale jeszcze nie wychodzi. Tutaj jest taka biedna. Chyba ją będę musiał jakiegoś pojemnika przysadzić, bo jest bardzo malutka. Kukurydza Maurelli. Maurelli już ponad trzy metry. Na trzy i pół metra. Musella. Tu jest to mozga trzcinowata. To trzcina ozdobna. Wyciągnąłem z koszyka, posadziłem normalnie bezpośrednio do żwiru. Karpie się wycierają. Kaczeńce.
Tutaj rozdzielony basio. Postawiłem donicę z tamarillo. Tutaj ten e, Yucatan Princess alokazja. Prawie jej nie widać. Takie coś tylko zostało z niej. Chłody robią swoje. Znaczy zrobiły. Teraz powinno wszystko odbić. Już odrasta Passiflora alata. Słońce ją spaliło, ale już odrasta. Już nowych liści nie pali. Philodendron podwójnie pierzasty. Alokazja brisbanensis. Alokazja portora też dopiero wychodzi. Dopiero budzi się Kalidora. Spuchła i już y, będzie wychodził liść. Tutaj nowy bananek od Krzysztofa właśnie. E, Balbisiana Gigantea. Tam alokazja portora. Piękne paprocie. Alokazja Venti. Tutaj kolejny odrost Musa Basio. Posadziłem, jeszcze nie było paproci i go przerosły normalnie. Zanim się ukorzenił, zanim zaczął wypuszczać liście, to te paprocie go wyprzedziły. Będzie sobie tutaj rósł w paprociach. Funkie pogryzione przez ślimaki. Brunera całkiem smucona. O, jeszcze akurat mamy tu kolegę, który zaraz pójdzie na naukę pływania z karpiami. Muszę się przedrzeć przez tą dżunglę. O, Xanthosoma violaceum.
Tutaj znowu kolokazja eskulenty. Taki jegomość. Żabcia. Tutaj kolokazja Black Sapphire Gecko. Kolokazja Blue Hawaii. Pink China. Tutaj, o, zmucona chyba przez ślimaki też. Noble Gigante. Oż to wariaty. Wracamy, wracamy. No i Gunnera Manicata. Nie wydaje się być duża. No w sumie duża nie jest. Ale jest na pewno dużo, dużo większa niż w ubiegłym roku. A już na pewno jest bardziej rozłożysta. Liście mają po półtora metra średnicy. Ciekaw jestem tego liścia, który się tutaj przebija z cienia tych liści wcześniejszych. Jaką osiągnie wysokość, jak się rozłoży. Jak się gunerka będzie prezentowała. Tak gunerka wygląda od dołu. Idą też jakieś liście jeszcze. O, tutaj jakiś liścior wchodzi, o, sam się zagina. Będę musiał go chyba jakoś podwiązać, żeby mi tutaj się nie połamał. O, tak to wygląda.
Buk kolumnowy Rohan. Budleje. Ale tam karpie szaleją, masakra. Tutaj nowy nabytek z arboretum w Wojsławicach. Tawułkowiec tarczowaty. Bardzo mi się spodobał, wpadł mi w oko, bo tam tawułkowce rosną niedaleko przy gunerach. I fajnie to razem wygląda. Znowu filodendron. Leukokazja gigantea. Gunnera tinctoria. I pięknie kwitnący. Jak on się nazywał? Zapomniałem. <laughs> Parzydło leśne. Bardzo przyciąga e, pszczoły. Piękne ma te kwiaty. Nasza rodzima roślina polska. Także z okolic oczka wodnego. To by było na tyle. O, gacie jeszcze się suszą <laughs> po, po basenie. Dobra. Pozdrawiam. I na razie trzymajcie się. Hej.